Siema, to Zbychu. Jeżeli ten filmik wam się spodobał, bardzo was zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba oraz dzwoneczka. Oraz każda osoba, która skomentuje ten oto filmik, dostanie ode mnie serduszko. Dzięki i zapraszam do oglądania.
Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I came.
Witam was w kolejnym odcinku z Dnia Życia Admina. Tym razem mam skina swojego, ja, od 1.7. Jesteśmy teraz tutaj na Dragongu. Zobaczymy sobie, czy tu nie ma żadnych cheatergów. Zobaczymy. Jesteśmy tutaj na stoniargach. Wszyscy sobie kopią, grają normalnie. Nikt tutaj nie kopie drewna na nukerze. Jest dobrze. Dzisiaj mi się wydaje, że tak się skupimy trochę na tepaniu. Bo tak nie wiem. Jakoś fajnie jest, nie? Niby Jolo ma Co w nogach ma antyknoka? Nawet bije na aurze typa. O nie, Jolo, co robi? Ten... O, widzicie, bije jeszcze koksem. O Jezu, shit, aura. Antyknock. I wyłączył może? Przynajmniej to nie wyłączył. No niestety, dostał bana. A, tepniemy się do Kamila, podobno miał antyknoka. Zobaczymy sobie teraz. Zobaczymy, co robi. Patrz sobie do fosy, nie chcę go trochę bić. Nie wiem, czy coś się stanie, nie wiem. Co on robi dokładnie. A on sobie tutaj naprawia chyba swoją fosę, tak? Zobaczymy, czy ma tego antyknoka. Co tu jest na dole? No i tak ta woda spadnie. Dobrze, to ma antyknoka czy nie? Dobrze, nie ma. Zjeb. Co on robi? Czy kolejny nuker bez kilofa? Serio? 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 Wbijają mu się chyba jeszcze TNT tutaj. Serio, bez... Nie, musi cheatować. O Jezu, jaki antyk, tak nuker. Oje, trzeba. Patrzcie, i tu. I znowu zmienia. Rozkopię jeden klocek. I tu zmienia. Dobrze, zabijemy sobie go. Może zareaguje. Nie. O, spadł. <laughs> Dobrze, mniejsza. Dostanie ta za cheaty. Dziękuję. Tniemy się teraz do Hexusa. Nie tego, Hexus. Nie chcę mu Hexusa. Co on tu robi? Aha, stoi jakiś dziurdze. Co? Czekajcie. Malaga czy po prostu...
Dobrze, mniejsza, zostawimy go, chyba ma laga. Co mi się wydaje, zaraz się tutaj do niego wrócimy. Dust Father, podobno ma antyknoka jakiegoś. A, on otwiera skrzynki sobie przez tego. Sobie na tutaj dźwięk zwiększę. Żeście usłyszeli tutaj? Co robi? A teraz wybiera sobie itemy. Co skopiuję tutaj jego nick. Co on jeszcze zrobi? Co on tu robi? Gdzie on idzie? A, to jakiś pokoik jest. Więc tak, co on tu robi? Zobaczymy, czy ma antyknoka. A, otwiera skrzynki pewno przez tego. Dobrze, wiecie co? Ja powiem pomocnikowi, żeby go sprawdził i my się widzimy przy następnym cheaterze. Elo. Witam, witam. Mamy tu prawdopodobnie kolejnego cheatera, jest to Noi. Zobaczymy, czy ma tutaj antyknoka. O, co? Co to? A, i wyłączył sobie, to dobrze. Banujemy go, tu 10 dni cheaty, kurde, antyknock. To co on tu robi? Dlaczego on czytał? Dlaczego to wyłączył? Patrzcie to. Patrzcie, patrzcie. Do fosy? Do fosy czy nie? Do fosy! A. A klocka zrobiła. Cheata gra niestety na cheatach. Dobrze, więc go banujemy za antyknoka. No i tak, mamy tu jeszcze taką tą. O, tepniemy się do Deciacho 2007. Co on robi? A, widzicie, kopie plecami. Taki nowy skill jest ogólnie. Tutaj może sobie wylecieć w każdej chwili. Patrzcie, patrzy się w jedną stronę, kopie wszystko. No to mam plana, co z nim zrobimy ogólnie. Patrzcie, o, ruszy się. A my go wyknokujemy. Żegnam. <laughs> A, jeszcze się chciał tepnąć na flyu i zginął. Dobrze. Nuker fly. Dzięki, do zobaczenia. Mamy dwóch cheaterów tutaj już złapanych w tym klipie. Czy ktoś jeszcze tutaj wyskoczy na tym antycheacie albo helpopie? Jeszcze chwilę sobie poczekamy. O, typy Master Cox. Co on tu robi? Dobrze. Widzimy się przy kolejnym cheaterze. Elo. Siemka, siemka, mamy tu kolejnego cheatera. Jest to Assassin 12. Widzicie, próbuję na Nukerze rozwalić klocki. Teraz se bunny hopuje. Teraz go chyba zlagowało trochę. Czekam, aż go odlaguje.
O, widzicie? I sobie bany hopuje. Klocki przed chwilą rozwalał jeszcze, bo nie wyłączył sobie nukera, więc skopiujemy jego nick. Temp 10, tu 10 dni, cheaty, antyk, tego buny, hop, nuker. Mamy cheaterka. Tutaj jeszcze ktoś wyskakiwał. Flax podobno bije. Jest Flax? Jest Flax. A co on tu robi? Nic. Bierzemy sobie go. Normalnie odlatuje. Zostawiamy go. Typy, room, size. Co on robi? A, próbuje stoniarkę rozwalić tak jakby. Uderzyć typa. Ktoś tu cheatuje? A, tepniemy się. Typy to ja. Podobno ma antyknoka. Dobrze, nie ma. Czy ktoś tu jeszcze jest? To ostatnio mi się tutaj dostanie ziom. A. Dobrze. Zobaczymy, czy ktoś tutaj ma antyknoka. A, dobrze. Czy tu jest ziomek? Tutaj? A, co? Dobrze. To mi się tutaj jeszcze do ostatniej. Falcon. Co on robi? O! O, co to jest? Mobili Gamer na Nukerze i Falcon na Nukerze. Dobrze, X Falcon. Tu temp, tu 10 dni, cheaty, Nuker. Uderzę sobie go na szybko. I gdzie jest kolejny? Kolejny, gdzie jest? Gdzie jest kolejny? Kurde. Dobrze. O, jest. Mobili Gamer. Uderzymy sobie jednego. O, antyknoka jeszcze ma. Temp mobili. Temp mobil. Ma 10 dni. Cheaty, nuker, antyknock. Co on tu robi? Nadal nie wyłączył, widzicie. Zabijemy sobie go, zbanujemy za cheaty. No i tutaj mamy dwóch cheaterków. Więc widzimy się przy kolejnych cheaterach. Witam, witam. Mamy tu pierwszego cheatera, jest to ProGamer z WA. O, tutaj jeszcze się tego Wombogom potepał. Co? Aha! Czyli typek sobie używał teraz flya, żeby tego, nie? A ten ma perfidnego antyknoka. ProGamer? Tak? O, cofnął się na flyu jeszcze. Ciekawe. Zobaczymy. Tutaj co zrobi. Może zbanujemy go za tem. Tu 10 dni, cheaty, antyknock, fly. Dobrze. Jeszcze tutaj podlecimy, zobaczymy, co robią. Bią, bią. Typy pro gamer. Dobrze, zbanujemy go. Dzięki. No i tak, mi się wydaje, że to byłby już koniec odcinka. Jeżeli dotrwaliście tego momentu, możecie napisać Zbigniew 216 na przykład. No i tak. Dzięki, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Elo.